Orkiestra wystartowała. Jakieś pierwsze wnioski z dnia dzisiejszego?
Zimno, śnieg pada, mamy nadzieję, że ludzie wyjdą na ulicę, bo na razie mało osób chodzi ulicami. Wolontariusze już od godzin rannych także chodzą po ulicach i w centrach handlowych. Mam nadzieję, że przyniosą pełne puszki do naszego sztabu, w którym się znajdujemy właśnie i tutaj będziemy przyjmować wszystkie środki, jakie będą wpływać. Oczywiście działa już sklepik, nasz sklepik w Łaźni, gdzie sprzedajemy różnego rodzaju gadżety oraz fanty, które nam przynieśli różnego rodzaju ofiarodawcy.
Najciekawsze fanty?
A to zależy, każdy znajdzie coś dla siebie, bo mamy coś dla koneserów muzyki, czyli gitary, spaloną gitarę, ale także mamy dla fanów militariów replikę bagnetu, który był produkowany przed wojną przez Radomską Fabrykę Broni. Mamy także oczywiście gadżety orkiestrowe. Także otrzymaliśmy ostatni nasz gadżet, który otrzymaliśmy, to zestaw od zespołu Ira z autografami, płyta, koszulka, pałeczki, na których gra Wojtek Owczarek. Od ich piosenki zaczęliśmy ten finał, także nie mogło zabraknąć ich gadżetów. Jest wiele, wiele różnego rodzaju gadżetów ufundowanych przez osoby prywatne, osoby mniej znane i bardziej znane, a także przez instytucje.
W tym roku zbieramy pieniądze dla dzieci z chorobami nowotworowymi. W ubiegłym roku jaką kwotę udało się zebrać orkiestrze w Radomiu?
W ubiegłym roku było to ponad 180 tysięcy. Mamy nadzieję, że w tym roku ta kwota będzie w tych granicach. No, nie nastawiamy się na bicie rekordów, bo to nie jest najważniejsze. Tak naprawdę każdy grosz tutaj się liczy i zawsze, zawsze będzie to jakieś wsparcie dla naszych szpitali. Wiadomym jest fakt, że budżet żadnego państwa nie utrzyma szpitali na takim poziomie, na którym byśmy sobie życzyli. Dlatego istnienie Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy moim zdaniem jest po prostu rewelacyjną sprawą. No i tak jak wszyscy wiemy, jest to chyba największe przedsięwzięcie tego typu na świecie.
Dzięki. Dziękuję.